No hej, dzisiaj powiemy sobie o pierwiastkach, o dokładnie o pierwiastku kwadratowym, działaniu na pierwiastkach oraz włączaniu czynnika pod pierwiastek. E, tydzień temu omówiliśmy sobie potęgi, więc dzisiaj e, adekwatnie omówimy sobie pierwiastki. To działa mniej więcej na takiej zasadzie, jak mamy dodawanie, to przeciwieństwem do dodawania jest odejmowanie. Mamy mnożenie, przeciwieństwem do mnożenia jest dzielenie. No oraz mamy potęgowanie, czego przeciwieństwem jest pierwiastkowanie. Pierwiastek kwadratowy odpowiada nam na pytanie, jaka liczba została podniesiona do właśnie danej potęgi, aby otrzymać tą, która jest pod pierwiastkiem. Czyli pierwiastek stopnia drugiego z czterech to będzie ile? No dwa. Prawda? Ponieważ dwa do potęgi drugiej daje nam cztery. Tak? Jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje nam czwórkę? No dwa. Co nie? Więc pierwiastek kwadratowy, czyli stopnia drugiego z dziewięciu to będzie ile? No trzy. Ok. A pierwiastek stopnia drugiego z czterdziestu dziewięciu to będzie ile? No to będzie siedem. Bo siedem do kwadratu to jest siedem. I warto zapamiętać, że nie zawsze korzysta się, nie zawsze pisze się tę, tą dwójkę przy tym pierwiastku, a właściwie najczęściej się tego nie robi, ponieważ pierwiastek kwadratowy jest najpopularniejszą formą pierwiastka, występującą najczęściej i często przybiera taką postać. Po prostu pierwiastek z dwudziestu pięciu, ile to jest? pięć. I to jest równoznaczne z pierwiastkiem stopnia drugiego z dwudziestu pięciu. Ponieważ mm, tak się przyjęło, że jeżeli pierwiastek nie ma stopnia, to to oznacza, że jest stopień drugi. Po prostu domniemany stopień pierwiastka jest stopniem drugim. Bardzo ważną rzeczą, której trzeba pamiętać, jest to, że pod pierwiastkiem nie może być liczba ujemna. Ok? Czyli pierwiastek z minus dwudziestu pięciu nie istnieje. Dlaczego? Ponieważ minus pięć razy minus pięć, no to będzie ile? No minus razy minus, wiemy doskonale, że to jest plus. Więc minus pięć razy minus pięć to jest dwadzieścia pięć na plusie, a nie na minusie. Więc to jest bardzo ważna rzecz. Take home message z pierwiastków kwadratowych to jest to, że pod pierwiastkiem kwadratowym nie może być liczby ujemnej. Więc adekwatnie, tak jak w, pier- w nauce potęg zrobiłem taką małą tabelkę, tak tutaj również warto zrobić tabelkę małą, że co? Że pierwiastek Oczywiście stopnia drugiego, ale już tego pisać nie będziemy. Z jeden to jest ile? jeden. Pierwiastek z czterech to jest ile? dwa. Pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Pierwiastek z szesnastu to jest cztery. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć. Pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest sześć. Pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to jest siedem. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest osiem. Pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to jest dziewięć, a pierwiastek ze stu to jest dziesięć. Widzicie tutaj podobieństwo z potęgami? No jest ogromne, prawda? No i warto znać, właściwie nawet nie tyle warto, co trzeba znać tą całą tabelę, a w ósmej klasie będziemy uczyli się jeszcze więcej kolejnych potęg do dwudziestej. Dobra, idziemy dalej. Jeśli chodzi o działania na pierwiastkach, wyróżniamy mnożenie oraz dzielenie pierwiastków. Mnożenie wygląda przykładowo tak. Pierwiastek z dziewięciu razy pierwiastek z dwóch. Możemy pomnożyć. Jest to pierwiastek z ilu? osiemnastu. Bardzo proste rzeczy. Jakie musi być spełniony, jaki musi być spełniony warunek, aby móc pomnożyć ze sobą te pierwiastki? Jak pewnie wiecie, występują różne pierwiastki. Może być pierwiastek trzeciego stopnia z pięciu, może być pierwiastek piątego stopnia z szesnastu, prawda? Tych stopni pierwiastków jest no tyle, ile dusza zapragnie, prawda? Można sobie wymyślać. Aby móc pomnożyć ze sobą dwa pierwiastki, musi być spełniony pewien warunek. Taki sam stopień pierwiastka. I tutaj oczywiście mamy. Gdybyśmy natomiast mieli coś takiego, że pierwiastek z ośmiu razy pierwiastek stopnia trzeciego z dwóch i napisalibyśmy, że jest to pierwiastek, nie wiem, z szesnastu, to jest to karygodny błąd, ponieważ nie możemy ze sobą mnożyć pierwiastków o różnych stopniach pierwiastków, więc to jest bardzo istotne. Natomiast gdybyśmy mieli pierwiastek stopnia trzeciego z dwóch razy pierwiastek stopnia trzeciego z czterech, no to wiemy, że jest to ile? Pierwiastek stopnia trzeciego z dwa razy cztery, czyli jest to pierwiastek stopnia trzeciego z ośmiu. A jaka liczba do potęgi trzeciej daje nam osiem? No dwa, bo dwa razy dwa to cztery, a cztery razy dwa to osiem. Więc taką rzecz akceptujemy, natomiast nie akceptujemy mnożenia pierwiastków o różnych stopniach. Jeżeli chodzi o dzielenie, mamy liczbę pierwiastek z dwudziestu siedmiu. I mamy podzielone przez pierwiastek z, niech to będzie trzech. Zarówno nie wiemy, ile to jest pierwiastek z dwudziestu siedmiu, w sensie nie jest to, że tak powiem, ładna liczba. Nie jest to ani cztery, ani pięć, ani sześć, nic takiego. Pierwiastek z trzech też nie jest zbytnio ładną liczbą, ponieważ pierwiastek z trzech w zaokrągleniu to jest jeden przecinek siedem i tak dalej, ale to nie temat na dzisiaj. Ale natomiast jeżeli wykorzystamy tutaj dzielenie tych pierwiastków, to nagle się okazuje, że co? Stopień przepisujemy i dzielimy dwadzieścia siedem na trzy i daje nam to, że jest to pierwiastek z ilu? No z dziewięciu. A pierwiastek z dziewięciu to ile? To trzy. O, i w taki elegancki sposób wykorzystaliśmy zasady dzielenia. Przykładowo moglibyśmy również zrobić w takim oto zadanku. Pierwiastek z trzydziestu dwóch podzielone przez pierwiastek z dwóch. No ile to będzie? No zarówno pierwiastek z trzydziestu dwóch to nie będzie też pięć, to nie będzie sześć, to będzie coś pomiędzy. Pierwiastek z dwóch to też jest w zaokrągleniu około jeden przecinek cztery, więc to samo. Przepisujemy pierwiastek, oczywiście stopień drugi napisałem, choć oczywiście napisać tutaj nie musimy. No i dzielimy sobie tak trzydzieści dwa na dwa i mamy, że jest to pierwiastek stopnia drugiego z szesnastu, czyli po prostu cztery. Gdyby komuś naszła myśl i stwierdziłby, że chce sobie dodać do pierwiastka z dwóch pierwiastek z siedmiu i miałoby to dać pierwiastek z dziewięciu, no to niech weźmie rozbieg i wbiegnie w ścianę. Nie no, żartuję oczywiście, ale natomiast tak nie można absolutnie robić. To jest zakazane. Nie dodajemy, nie odejmujemy pierwiastków. Kiedy możemy coś takiego zrobić ewentualnie? Gdybyśmy mieli, nie wiem, trzy pierwiastki z dwóch, dodać dwa pierwiastki z dwóch, tak? No to traktujemy, że co? Mamy trzy pierwiastki z dwóch, mamy dwa pierwiastki z dwóch, to skoro mamy trzy i dwa jakieś tam pierwiastki, no to łącznie tych pierwiastków mamy pięć, prawda? Więc możemy dodawać pierwiastki ze sobą bądź odejmować, jeżeli są takie same, prawda? Bo to ten pierwiastek z dwóch traktujemy troszeczkę inaczej niż taką zwykłą liczbę. Traktujemy to, nie wiem, przykładowo, nazwijmy, że to jest, nie wiem, banan. Tak? Skoro mam trzy banany plus dwa banany, to mam łącznie pięć bananów, prawda? Jeżeli chciałbym, tak jak w tym zamazanym już przykładzie, dodać do banana jabłko, no to nie mam banano jabłka. To nie jest, wiecie, pen, pineapple, apple, pen. To tak nie działa. Prawda? Więc gdybym chciał od pięciu pierwiastków z sześciu odjąć trzy pierwiastki z sześciu, no to ja to mogę robić, bo to są dwa pierwiastki z sześciu i jest klasa, jest elegancko. Bo od pięciu, załóżmy, załóżmy, nie wiem, kurczę, załóżmy, że pierwiastek z trzech, z sześciu to jest, są gruszki, więc od pięciu gruszek odejmę trzy gruszki, no to mi zostają dwie gruszki i jest elegancko, prawda?
No, no i w taki sposób możemy dodawać bądź odejmować, ale to jest tylko i wyłącznie ograniczone do tych samych ściśle określonych pierwiastków z tym samym stopniem pierwiastka. Dobra? Przechodzimy dalej. Wyłączanie czynnika przed pierwiastek. My możemy wyłączać czynnik przed pierwiastek, jak i włączać czynnik pod pierwiastek. Wyłączenie polega na tym, że mamy czasami, wiecie, jakieś tam zadanie, działamy, działamy i mamy wynik pierwiastek z sześćdziesięciu jako ostateczny. I nie jest to do końca elegancka forma. Często nie jest ona lubiana, a wręcz nawet szykanowana przez nauczycieli, ponieważ mm, docelowym wynikiem powinno być coś troszeczkę innego. Chodzi mi tutaj o to, że zamiast wyniku pierwiastek z ośmiu, takim eleganckim wynikiem byłoby dwa pierwiastek z dwóch. Bo wygląda bardziej elegancko. Ten pierwiastek, ta liczba, która znajduje się pod pierwiastkiem, powinna być jak najmniejsza, tak niska, że już nie, no, nie, nie, mniejszej się już jakby nie, nie da. Prawda? Więc aby to uczynić, powinniśmy tą sześćdziesiąt rozłożyć na czynniki pierwsze. Więc tak, bierzemy i co? Rozkładamy na czynniki pierwsze, czyli dzielimy przez najmniejsze możliwe liczby. Na dwa, trzydzieści. Na dwa, piętnaście. No już bardziej się nie da, na dwa, więc co dalej? trzy. Mamy pięć. No i pięć podzielić na pięć, mamy jeden. No i co dalej? Słuchajcie, jaki mamy stopień? Hmm? No drugi. Skoro mamy drugi stopień, to szukamy par takich samych czynników pierwszych. Mamy dwie dwójki, cyk, elegancko. No i bierzemy sobie taką dwójeczkę i to oznacza, że my przed pierwiastek co wyłączymy? No tą dwójkę. A pod pierwiastkiem zapiszemy mnożenie trójki razy piątki, czyli pierwiastek z sześćdziesięciu to jest nic innego jak dwa pierwiastki z piętnastu. Prawda? Gdyby nam się trafiło yy, takie zadanie jak pierwiastek stopnia trzeciego z trzydziestu dwóch, no to co moglibyśmy zrobić? No to to samo. Rozkładamy na czynniki pierwsze na dwa. szesnaście na dwa, osiem na dwa, yy, cztery na dwa, na dwa, na dwa, jeden. No i jaki mamy stopień pierwiastka? No trzeci, więc nie łączymy już w pary, tylko łączymy w trójki. Mamy taką jedną trójkę i my tą trójkę zapisujemy przed pierwiastek. Odpowiedni stopień pierwiastka, a to co pozostało, czyli te dwie dwójki, mnożymy ze sobą. No i w taki oto sposób wyszło nam, że pierwiastek stopnia z trzydziestu dwóch to jest nic innego jak trzy pierwiastek stopnia trzeciego z czterech. I w taki oto sposób Działa wyłączenie czynnika przed pierwiastek. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. I tym oto akcentem kończymy przygotowanie do ósmej klasy. Życzę Wam powodzenia, fajnego powrotu do szkoły, żebyście się zbytnio nie przemęczali, żebyście zaczęli szkołę od fajnych wycieczek. No i co? Słyszymy się w nowym roku w przygotowaniu do egzaminu ósmoklasisty. Zostańcie ze mną. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Damy radę. Trzymajcie się.